Uczestnictwo Dagmary Kaźmierskiej w Tańcu z Gwiazdami było jednym z najgorętszych tematów ostatnich tygodni w polskim showbiznesie. Na temat całej sytuacji głos zabrała Edyta Herbuś, która wcześniej brała udział w kilku odsłonach produkcji. Dagmara Kaźmierska obecnie spędza czas w Egipcie, odpoczywając z synem. O celebrytce przez ostatnie miesiące było głośno za sprawą udziału w nowej edycji Tańca z Gwiazdami, a potem również przez tekst Gońca. Pyl, w którym dziennikarze odnaleźli akta spraw przeciwko Kaźmierskiej. Z tych wyniknęło, że zajmowała się nie tylko sutenerstwem, ale miała też podobno podżegać do gwałtów i pobić. Edyta Herbuś o aferze wokół Kaźmierskiej. Zaledwie kilka dni przed wybuchem afery, Dagmary Kaźmierska postanowiła opuścić program ze względu na problemy zdrowotne i chęć powrotu do domu. Jako jedyna nie pojawiła się też w finałowym odcinku Tańca z Gwiazdami, w którym zatańczyły wszystkie pary uczestniczące w tej serii. Tutaj trudno jednak się dziwić, bo mogła to być decyzja Polsatu, który zdjął z emisji wszystkie programy z jej udziałem. Na temat całej tej sytuacji głos zabrała Edyta Herbuś, która przez wiele lat występowała jako tancerka w T Z G. W rozmowie z naszą reporterką Karoliną Motylewską podkreśliła, że to niekomfortowa sytuacja. To jest trudny temat. Jest to skutek wielu decyzji, które powinny być pretekstem do rozmowy, dyskusji i dialogu na temat tego, co telewizja promuje i jeżeli to robi, to żeby wzięła za to odpowiedzialność. Herbuś podkreśliła również, że zastanawiający jest aspekt moralny całej sytuacji. Bardzo ciekawym aspektem całej tej sytuacji jest to, czy potrafimy i jesteśmy gotowi ludziom wybaczać, kiedy popełniają błędy i dawać im drugą szansę. Co musiałoby się wydarzyć, żeby taka szansa została takiej osobie podarowana? Herbuś kwestionuje decyzję producentów T Z G w sprawie Kaźmierskiej? Na koniec dyplomatycznie podsumowała, ten temat ma wiele aspektów i trudno jednoznacznie to ocenić.
To, że była nieobecna, wynikało na pewno z decyzji stacji, czy ta decyzja była słuszna, nie wiem. Pytanie jest bardziej o słuszność decyzji poprzedzających to wydarzenie.